Trzy dekady w Radomiu to tytuł retrospektywnej wystawy znanego radomskiego artysty Jana Andrzeja Jasińskiego. Artysta urodził się w Radomiu. Dyplom z malarstwa zrobił u profesora Mieczysława Wiśniewskiego na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Brał udział w 12 wystawach indywidualnych i ponad 100 wystawach zbiorowych. Jest wieloletnim pedagogiem szkół i placówek artystycznych. W galerii Klubu Środowisk Twórczych Łaźnia przy ulicy Traugutta znalazło się prawie 80 obrazów pochodzących z różnych lat twórczości artysty.
Wyważając, co jest dla mnie ważniejsze, przestałem chodzić na lekcje matematyki, bo uznałem, że przy całkach i logarytmach to ja już się nie muszę pocić, aczkolwiek nigdy z tym przedmiotem nie miałem specjalnych kłopotów. Niemniej jednak, będąc zdania, że maturę z matematyki i tak koń pisze zadnią nogą, pomyślałem sobie, wolę porysować, pomalować, może to będzie jakaś inwestycja w przyszłość, natomiast inżynierem pewnie nie zostanę, suwak logarytmiczny mnie nie interesuje. No i podjąłem decyzję wtedy, że chyba jednak w kierunku plastyki. Potem już było to jakby poważniejsze traktowanie wielu aspektów warsztatu plastycznego, wielu dziedzin, bo i kształtowania form plastycznych, i witrażu. Wszystkiego po trochu. Myślę, że czasu studiów nie zmarnowałem.
Niestety nie wszystkie obrazy i instalacje zmieściły się w galerii, dlatego też goście mogli się z nimi zapoznać podczas pokazu multimedialnego prezentującego blisko 200 prac.
Sztuka jest rzeczą absolutnie płynną. To jest taka materia troszeczkę jak galareta. Rękę się włoży, czuje się niby, że coś jest w tej ręce, ale za chwilę przecieknie między palcami, jeżeli nie zamrozimy, nie zorientujemy się, że już nic w niej nie ma. Zatem trzeba pilnować każdego kroku. I myślę, że tak jestem troszeczkę jedną nogą w klasyce warsztatowej, drugą nogą chyba w tych formach, które do ludzi przemawiają najbardziej bezpośrednio i inspirują.
Twórczość Jana Andrzeja Jasińskiego ma bardzo szeroki zasięg. Obejmuje malarstwo, rysunek, grafikę, performans, tworzenie obiektów, instalacje, projektowanie, a nawet scenografię.
Świadomić sobie, że to są najprostsze kształty płaskie.
Zapytaliśmy artystę o plany na przyszłość.
Myślę, że to będzie ewoluowało troszeczkę w kierunku przestrzeni i tej przestrzeni rzeczywistej, a więc myślę o realnie pracach przestrzennych, które gdzieś w sobie będą też ślady tych znaków prostych mieściły.
Będą zapewne skomponowane a propos podstawowych zasad kolorystyki. Ponad 90% tego, co nas otacza, to prostokąty. Mało kto zauważa takie proste fakty. Mało kto zauważa, że drugie miejsce zajmują kółka toczących się pojazdów. Najczęściej mało kto zauważa, że z rzadka mamy do czynienia z trójkątem. Jest to najrzadziej spotykana prosta figura. W znakach drogowych, w blokadach zakładanych na koła, a więc związki bywają i bezpośrednie. Te związki bezpośrednie i pośrednie między tymi formami były treścią ostatnich 10 lat i myślę, że są dobrą odskocznią do dalszych warsztatowych poszukiwań i jakichś nowych propozycji, które od razu mówię, nie wiem, jakie będą. Ja nie planuję swojej sztuki, staram się szukać swojego miejsca, szukać swojego języka i bez przerwy ten język kształtować. Próbuję mieć coraz to nowe propozycje.
1 marca w Resursie Obywatelskiej miało miejsce otwarcie pokonkursowej wystawy plakatu chopinowskiego zatytułowanej Dwustulecie urodzin Fryderyka Chopina 1810-2010.
Równo 200 lat temu, a więc 1 marca 1810 roku urodził się Fryderyk Chopin. Wielki polski kompozytor, wielki polski pianista. Jego osoba sprawiła, że dzisiaj tu żeśmy się wszyscy spotkali. Ta wystawa jest otwierana właśnie dzisiaj, 1 marca, w 200 placówkach w całym kraju. 200 wystaw na 200. rocznicę urodzin wielkiego pianisty, wielkiego kompozytora.
Wystawa zorganizowana przez Mazowieckie Centrum Kultury i Sztuki oraz Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie zgromadziła 35 prac z całej Polski. W konkursie wzięli udział wybitni polscy graficy. Wernisaż uświetnił koncert fortepianowy w wykonaniu uczniów Zespołu Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu z klasy profesora Pawła Filipiaka.
Przed nami drugi Radomski Festiwal Filozofii Okna imienia profesora Leszka Kołakowskiego. Przez 3 dni od 25 do 27 marca w Resursie Obywatelskiej będą się odbywać debaty i warsztaty filozoficzne z udziałem znanych polskich filozofów. Organizowane będą tematyczne wystawy plastyczne, koncerty, spotkania autorskie z pisarzami i twórcami kultury.
Stałym takim partnerem festiwalu jest córka profesora, z którą przez te półtora roku zdążyliśmy się mocno zaprzyjaźnić. Pani Agnieszka Kołakowska jest taką osobą, która w jakimś sensie jest takim ambasadorem Radomia na zewnątrz. Uroczyste otwarcie festiwalu zwiąże się z też wydarzeniem bez precedensu, czyli z odsłonięciem tablicy pamiątkowej poświęconej profesorowi Kołakowskiemu w budynku przy ulicy Działkowskiego 26. Zaprezentujemy dorobek Akademii Filozoficznej Jarosława Marka Spychały. To jest taki człowiek, który wykłada na Uniwersytecie Warszawskim, jest oczywiście z wykształcenia filozofem, a który prowadzi szereg bardzo różnorodnych i ciekawych warsztatów, między innymi przy użyciu klocków Lego.
Tego samego dnia zapraszamy Państwa na debatę z udziałem Agnieszki Kołakowskiej, profesor Marii Dzielskiej oraz profesora Zbigniewa Kuderowicza. Wszyscy miłośnicy twórczości Jerzego Nowosielskiego będą mogli wziąć udział w spotkaniu poświęconym temu twórcy.
Na poprzednim festiwalu mówiłem i prezentowałem twórczość Edwarda Dwurnika. Tym razem pan Zbigniew Wieczorek wystąpił z propozycją, by pokazać twórczość Jerzego Nowosielskiego. Chciałbym zwrócić uwagę, że ważna jest nie tylko twórczość plastyczna w sensie świetności formy, tematu malarstwa, ale też myśl artysty. A jeśli chodzi o myśl artysty, to Jerzy Nowosielski jest rzeczywiście postacią wyjątkową. Ja mówię o nim, że jest myślicielem, a więc nie mówię, że jest filozofem, bo tak nie jest. Natomiast jest to człowiek bardzo głębokiej refleksji o świecie, o sztuce, kulturze, Bogu.
Drugi dzień festiwalu upłynie pod hasłem literatury i muzyki. O godzinie 12 zapraszamy Państwa na wykład Adriana Szarego, który opowie o świecie wartości w bajkach Leszka Kołakowskiego. O godzinie 16 w sali kameralnej Resursy odbędzie się spotkanie autorskie z pisarzem Jackiem Bocheńskim. Drugi dzień festiwalu zakończy koncert poezji śpiewanej w wykonaniu Jacka Kadisa.
Trzeci dzień nazwaliśmy Teatr i Film i jak się można było spodziewać, będzie i spektakl teatralny, i będą też seanse filmowe.
Pokażemy spektakl Orfeusz i Eurydyka w reżyserii Marzeny Odzimek-Jarosińskiej i w wykonaniu Teatru Poszukiwań. Na sali kameralnej zaprosimy Państwa na przegląd najlepszych filmów Międzynarodowego Festiwalu Filmu Filozoficznego w Krakowie oraz będzie spotkanie z organizatorkami tegoż festiwalu, z panią Marzeną Dudziuk i z panią Sylwią Szczepańską.
Drugą edycję festiwalu zamknie korowód filozoficzny. Wyruszy on spod Resursy 27 marca o godzinie 20 i przejdzie pod kamienicę przy ulicy Niedziałkowskiego 26.